Cześć, nazywam się Miłosz Lewicki i kandyduję na przewodniczącego samorządu uczniowskiego. Rok temu miałem, byłem już w samorządzie i mam poniekąd jakieś doświadczenie. Wiem, co się robi w danych sytuacjach i kandyduję na przewodniczącego, aby zmienić szkołę na lepsze. Nowy rok, nowa szkoła, oczywiście szkoła będzie lepsza. Moimi pomysłami są na początku szkolny pokaz talentów, gdyż wiem, że większość uczniów no, chciałaby zaprezentować przed szkołą swoje umiejętności. Drugą rzeczą byłby maraton filmowy na świeższym powietrzu, czyli podczas pogodnych dni, słonecznych dni i ciepłych byśmy wychodzili wtedy na dwór raz, czasami i byś, by były puszczane tam filmy i by, byśmy je oglądali sobie. Trzecią rzeczą są automaty z przekąskami. Automaty, automaty miały, mówili, że co roku mają być i do tej pory ich nie mamy. Oczywiście ja będę dążył do nich. Będę dążył, aby, abyśmy, aby nasza szkoła je miała wreszcie, byśmy mogli z nich korzystać. Kolejną rzeczą będą dni, w których będziemy robi, wykonywali różne zadania, aby, aby następnego dnia nauczyciele nie mogli nam zrobić kartkówek i, spra- kartkówek i nie, odpowiedzi ustnych. I taką ostatnią ważną rzeczą była, była, byłaby maskotka szkoły. Szkoła by w ten sposób się wyróżniła od innych szkół w Płońsku. Liczę na Was głos. Razem, razem, razem dojdziemy do tego celu, do tego celu poprawienia, poprawienia funkcjonowania szkoły dla uczniów i mam nadzieję, że wygramy razem te wybory. Dziękuję.